Witajcie. M S Lisowski płynie, jest na szlaku. Nie zapomniałem o Was. Czekałem tylko na oficjalne wyniki wyborów, które przedstawi Państwowa Komisja Wyborcza. Już teraz wiemy, jak to w niedzielę było z tym naszym wyborem, kto ile procentów dostał, kto ile mandatów, kto wszedł do Sejmu, kto nie wszedł do Sejmu. Wszystko już wiemy, jeśli chodzi o tą właśnie kwestię. Co dalej? No to już teraz zależy od pana prezydenta, kto dostanie propozycję sformowania rządu. No, na logikę i to, co do tej pory się działo, no zawsze dostawała ta partia, która zdobyła największą ilość głosów. A jest nią PrawoiSprawiedliwość. Nie opozycja, bo nie było takiej partii w wyborach, tylko PrawoiSprawiedliwość wygrało wybory. Opozycja zusammen oczywiście ma tą większość arytmetyczną, jak to w tej chwili już wiemy, ale to PrawoiSprawiedliwość dostanie pewnie tą pierwszą szansę, aby ten rząd stworzyć. Czy to się uda? Trudno powiedzieć, będzie bardzo ciężko, ale pewnie próba taka będzie. O referendum słowo muszę powiedzieć, bo apelowałem, abyście Państwo głosowali, a wyszło niestety jak wyszło. czterdzieści tam z haczykiem tyle osób wzięło udział w tym referendum. No niestety zostało potraktowane jako plebiscyt przeciwko rządzącym. Zusammen, wszyscy razem. Rozechwiano tak te emocje, że, że niestety wynik jest no, niewiążący zgodnie z konstytucją. Co prawda ci, co uczestniczyli w referendum, ja uczestniczyłem, podjęli taką decyzję, a nie inną, że ponad dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent w każdym prawie, w, w każdym przypadku, jeśli chodzi o pytania, było przeciwko. No ale stało się jak stało. Już pani z Lewicy na przykład, nowa posłanka, mówi, że ona się bardzo cieszy, że te referendum nie jest wiążące, bo można podjąć rozmowy na temat przyjęcia paktu imigracyjnego, że trzeba tych biednych ludzi przyjmować i my tu, prawda, razem ze wszystkimi, z Europą będziemy to robić. Wtóruje jej senator też z tejże Lewicy, który mówi, że tak, natychmiast trzeba ten pakt przyjąć, bo tych ludzi trzeba przyjmować. Pytany, ale oni są nielegalni. No to on mówi, że oni będą teraz legalni, bo oni zostaną sprawdzeni. Na pytanie, no jak sprawdzeni, jak oni nie mają ani dokumentów, linie papilarne sobie niszczą, no to się wtedy będzie ich odsyłać. No ale pytany znów, no ale przecież to są dziesiątki, setki tysięcy już. No jak to to będzie weryfikował? Gdzie? No to, to, to nie umiem na to odpowiedzieć, no ale będziemy. I to tak niestety wygląda, że Ten rząd opozycyjny, o ile taki powstanie właśnie, to będzie na takiej zasadzie. Będziemy. Kiedyś było T K M sformułowane, teraz my i chyba to wraca. Już przebierają nogami, żeby natychmiast już rząd, pan prezydent, niech tam żadnym tam platformie, platformie niech daje, nie żadnym tam Prawu i Sprawiedliwości. Jako żywo przypomina to dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy, roku, kiedy jeszcze nie, nie było oficjalnej potwierdzenia, że zginął prezydent, a już wchodzono do urzędu, natychmiast przejmowano różne instytucje. A tak samo chce się zrobić teraz. No ale tu akurat no jest po drodze prezydent, znów prezydent. Także czeka nas jesień bardzo gorąca, a mamy niestety trzecią wojnę światową w zasadzie rozpoczętą. Wszyscy eksperci od globalnej polityki tak mówią, a my sobie tutaj będziemy deliberować, kto będzie jakim ministrem. Już czytamy, że pan Hołownia chce resort obrony narodowej, strach się bać, pan Różański wejdzie i zacznie weryfikować kontrakty na czołgi, na samoloty. O matko, zgroza. No ale cóż, demokracja. I zwróćcie, drodzy Państwo, tak na koniec powiem uwagę na jedną rzecz. Do niedzieli mieliśmy reżim, brak demokracji, autorytaryzm, w ogóle wybory będą sfałszowane, siakie, owakie, obo, e, przepraszam, e, cała Europa przyjdzie tu nas będzie sprawdzać, czym rzeczywiście, bo to reżim i takie, siakie, owagi, Białoruś i różne rzeczy. I nagle piętnastego po ogłoszeniu wyników wyborów święto demokracji. Żyjemy w demokratycznym kraju przecież. Ot, matko jedyna, hipokryzja czystej wody. Albo jak co niektórzy mówią, polityka, polityka, polityka. No może to potrzebne jest takie <laughs> otrzeźwienie niestety dla wielu, ale nic. W kwietniu mamy wybory samorządowe, w czerwcu wybory do Parlamentu Europejskiego.
Także zobaczymy, jak to wszystko się będzie układać. M S Lisowski płynie dalej i będę się odzywał. Mam nadzieję, że no to, co ja mówię, to będzie dla Was też ciekawe. Dobrego dnia życzę.